Pomorze Biega i Pomaga to akcja organizowana przez Radio Gdańsk od 2013 roku. Tym razem pomagaliśmy medykom. W sumie udało się uzbierać ponad 26 tysięcy złotych. Pieniądze trafią teraz do Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego w Gdańsku, które leczy pacjentów onkologicznych, a także po transplantacji narządów.
Tylko dzięki samej licytacji na antenie Radia Gdańsk, dzięki Państwu udało się zebrać ponad 15 tysięcy złotych, a w sumie na rzecz gdańskiego UCK trafi ponad 25 tysięcy złotych. Pieniądze te przeznaczone będą na zakup wideolaryngoskopów, a także 60 jednorazowych łyżek do intubacji.
Przez kilka dni na naszej antenie licytowaliśmy ciekawe gadżety. Słuchacze okazywali dużo dobroci. Zdarzało się, że kiedy wygrywali, ponownie oddawali przedmioty, a te trafiły do nas także od ludzi o wielkim sercu.
Gadżety przeznaczyli rodzice Kubusia, dla którego zbierało hucznie głośno całe Trójmiasto. Były to m.in. koszulka reprezentacji Polski w piłkę nożną, czy gadżety z podpisem Roberta Kubicy. Także dziękujemy bardzo rodzicom Kubusia za te właśnie przedmioty.
Pomóc może każdy, wystarczy wejść na stronę Pomorze Biega i Pomaga, a następnie kupić na przykład książkę czy koszulkę. To właśnie ona stała się symbolem naszej akcji. Tam też poznacie Państwo ambasadorów i partnerów naszego przedsięwzięcia. Przypominamy, że to nie ostatnie działania Radia Gdańsk.
W ciągu 6 lat trwania całej akcji pomogliśmy 27 osobom. Zebraliśmy łącznie ponad 330 tysięcy złotych, a to wszystko dzięki naszym słuchaczom. Bądźcie z nami, biegamy, pomagamy dalej. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Wszystkim darczyńcom serdecznie dziękujemy za ogromną życzliwość. Akcję Pomorze Biega i Pomaga wspiera PKN Orlen i Port Gdynia.
Słuchaj i oglądaj radiogdańsk.pl.